Tak jest. Będziesz walczył z Łukaszem Kamerzystą. Pamiętacie, że Łukasz Kamerzysta powiedział, że wyjdzie ze mną do walki na Fame MMA, jak będę miał 500 tysięcy subskrypcji na YouTubie. Więc jak będzie 500 tysięcy subów, to będzie musiał po prostu wyjść. Także to jest po prostu kwestia tego, żeby ludzie wbili te subskrypcje, jeżeli chcą zobaczyć tą walkę. Kasjo versus Najman. Mi się zdaje, że Kasjo może zaskoczyć. Ja jestem za Kasjem w walce z Najmanem. Czemu tylko pytasz wybrane pytania? Bo bardzo szybko czat mija i zawsze czytam pytanie, które jest na samym dole, po prostu, bo ciągle mi mija, bo jak kończę je czytać, to po prostu już zaczyna mi znikać. O to tylko chodzi. Dlatego jak na przykład nie odpowiadam na jakieś pytanie, to wklejcie mi je po prostu parę razy. Gdzie te dowody na Kubańczyka? Zapraszam was do śniadanka, żebyście sobie obejrzeli. Także jak wstaniecie, zjedzcie fajnie śniadanie i obejrzycie sobie. Siema, wczoraj oglądałem do końca live'u Madiego, jak gadał z tobą. I co tam, mordko, jak było? Słyszałeś, co gadał Cypis, jak nawet zrobisz wagę? Co? Nikt ci nie bije tyle subów, bo nie jesteś tego wart. Przekonasz się, że tak będzie. Nie chcę, słuchajcie, hejterzy, proszę was, dajcie spokój mojemu teamowi, bo my sobie siedzimy, fajnie gadamy, wpadliście zrobić tylko dym. Po co wy to robicie? Nie chcę, wiecie co, nie chce mi się was blokować, bo to jest piaskownica, no zachowujcie się dorośle, no. Cypis versus Kubik. Ja trzymam kciuki za Kubika, ale nie wiem absolutnie, co się spodziewać po jednym to i drugim. Jeśli ktoś w chuj kocha muzykę i chciałby nawiązać z tobą współpracę, to można? Tak. Wygraj z Kubańczykiem i leć dalej, musisz wygrać, ale już szczerze, już wygrałeś. Dokładnie tak było. Ja już się czuję naprawdę wygranym, bardzo się cieszę i jestem zajebiście szczęśliwy. <clears throat> Dobra, mordeczki kochane. Słuchajcie mnie teraz. Jest was tutaj naprawdę od groma. Bardzo się cieszę. I chciałem was zaprosić na jutrzejszego live'a. Jutrzejszy live będzie o 20. Będzie pewna premiera również. I tu nie chodzi o ten film, bo film wyjdzie z samego rana. Także po prostu zapraszam was serdecznie. Jutro będzie premierka i zapraszam was o 20 na live'a. Tak, że tak powiem, w takiej ilości, jak jesteście teraz. Zajebiście, jakbyście wpadli. Team L Pro, mordeczki kochane. Rośniemy w siłę. Pamiętacie, jak było nas po 50 osób na live'ie? Pamiętacie, jak nas było po 40, jak po 60? No właśnie o to chodzi. Rośniemy konsekwentnie przez cały rok, zasuwamy. Pamiętajcie. Tam jest z tyłu L, tak się robi L i my rządzimy. Jak widzicie mnie na mieście, to pamiętajcie, L-ka i siema. Jestem waszym ziomeczkiem. Dobra, jutro 20 się widzimy na live'ie. Super, że jesteście. Pozdro, Nikoś, pozdro, pozdro. Do zobaczenia. Widzimy się o 20 jutro. Hej, pa.